Let's go.
Hakuna Matata.
Yy, zapomniałem, jak to leciało dalej.
Coś tam już niewiele dni.
<laughs>
Czekaj.
Naucz
Niewiele dni masz?
Nie wiem, już nie pamiętam.
się tych słów, radosnych słów.
Radosnych słów!
Hakuna Matata.
Okej. I Ola zajeżdżająca drogę, to już też standard musi być. Mówię, Bartek, to jest Bartek.
Ją.
O, co już do tego Bartka ten wyzywasz mnie?
Ola to jest Bartek.
O!
Łaj!
O!
Łaj!
Grubo, fajnie. Ją, ją.
Płyń do gwiazd.
O, o kurde!
O, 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 co jest?
What the? O kurde, jak poszedł.
Nie.
I na ręcznym! Oj,
Jaki
No nie,
i nie
ręczny.
złapałam
złapałem to
Ła.
checkpointa!
też nie.
O, nie złapałam.
O kurde, to ładnie.
Oj, jesteśmy Bartkami, no.
Oj, ścięło mi.
Oj, no mi też.
Jesteśmy Bartkami. Wydupcie się tam.
Ją. Nie.
Powtarzam, wydupta się.
Nie.
Ej, słup, ale było blisko.
<laughs> Bez kitu!
Bliskie spotkanie z słupem.
<laughs>
Nie.
Bardzo lepiej uważaj.
O kurde.
Łacie, pany! O, ale stanty!
To ty!
I! Dobrze, dobrze, man.
Wow, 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 wow! No nie.
Dobry.
To samo.
<laughs> No nie,
Ola, to samo.
O Jezus, jak ja latam tym.
jeszcze w znak zaryłam.
Ej, w samochód. O. Samochód mi pomógł.
A to dwa okrążenia też, a.
To jest dobrze.
No.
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 Zapominam, co za te okrążenia.
No, to taki, taki, taki króciutki wyścig, wyścig tam.
Taki wyścig, taki o.
Blueq, wywal się tam!
Nie wywalę się.
Daj tego burgera w końcu,
Wywal się!
Nie wywalę się.
Blowek.
Wywal się!
Nie walę się!
Co jest? Co to tak samochód się odwrócił?
Wywal się.
Nie.
Ej, chodźcie tu! A
No to
Cyk.
nie, ja się sama jadę.
chodź. Bo nas nie lubisz, no proste.
Cyk.
A bo jesteś jak Bartek, no.
Hmm, Sadek. No kuźwa.
Bartek też zawsze sam jeździ w G T A.
<laughs>
Nie, koła i cyk. Jedymy, kurde. Bez ryzyka nie ma zabawy.
Jak to nie?
Mm.
Oj, oj, ale bym w słup zaryła.
Tu wiem, że zwolnić trzeba.
Ej tam.
E, tam zwolnić na maksa, sam mówiłeś, bez ryzyka nie ma zabawy, no.
Ta.
Tylko i tak, kurde.
Hehe.
Jazda.
Oj, samochód.
Trzeba wiedzieć kiedy.
No.
O.
To fest, panie, co ci mam powiedzieć?
Kitchen.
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 Wjazd do mojej kuchni. E, to ja się boję w listopadzie jechać.
Kuchnia Maza. Zaczynamy.
Czuję, że komputera może nie być.
No tak, tak.
Ją.
Nie.
Będzie. Możliwe, że w tym roku.
No pójdę.
Na komputer już mam, tylko ja przelecę.
O.
Wiedziałem! <laughs> Cholera!
Ui. O nie, poleciał.
Boost.
Obusnął, no.
O, mhm. No, no to mam już po wyścigu.
Mm, cyk.
O, teraz nie dolecę.
Lecimy dalej, może to lecę, może się uda.
Oj, będzie ciężko.
Nie.
<laughs>
Ale stuwa R P jest.
Jest. A jedynka.
Ui.
Ale tu na dole jest, dobra. Myślałam, że tu na blacie.
Mhm.
Na blacie.
Po co popełnię samobójstwo?
O jacie.
C S jeden sześć normalnie, no.
Ej, grałam tą mapkę też chyba kiedyś.
Większość chyba grała tą mapkę.
Kurde.
Swego czasu była bardzo popularna.
Nomć.
Hmm. No też normalnie grało chyba, no na niej. Coś, coś pamiętam. No C S-ie. C S. W C S-ie. Hmm.
Tysi.
C S-ie.
Nie wiem, dużo C S a to ja nie grałem.
Fajnie, fajnie.
Ja też nie, ale znam.
Cześć, Janek!
Cześć, cześć.
Ja trochę, trochę grałem, kur.
Ja wiem, widzę po klipach twoich.
Tam.
<laughs>
A to ten, to to go, ale ten. Mi chodzi o jeden szóstkę, no.
jeden sześć, no.
Dobre czasy, fajne.
Nie wiem, jeden sześć nie tykałem nigdy.
Hmm.
Dobra. Ciężko było odpisać.
Ale zmiany są pojazdów, god damn.
Witam.
Ale burgerka bym se zjadł.
A ja dzisiaj jadłam...
Mhm.
O!
O, fuck.
Eee!
To my tak. To my tak bokiem trzeba.
No nie, Bluek mnie prześcignął, co jest?
O, dwieście. No i zajebiście, lecimy dalej.
No zajebiście.
Za... Bluek, oddawaj moje miejsce!
Nie oddam.
Nie.
O dawaj.
Oddawaj!
Nie.
Oddawaj!
Jak mnie prześcigniesz, to dostaniesz. Tak to nie. Proste.
Dawaj moje miejsce!
Nie oddawaj jej nic.
Eee, leci do mnie. Będzie mnie biła pewnie. Pomocy.
<laughs>
Meta, meta, meta.
Długo niech czeka,
O! A, dobra.
No w sumie my z Bluekiem <laughs> będziemy czekać.
Tak. No i dobra, cyk.
Nie.
bo ja mogę...
Autobus.
Bluek, chodź tu!
Nie! Jadę od ciebie.
Chodź!
Dziękuję.
Chodź!
O! Lecimy!
No nie, stary mam kuźwa.
O, idź no.
No,
No i...
Oj, oj, oj.
Elo.
Aaaa.
O kurde, lotnisko.
Bolt Big Fly.
Bold Big Fly.
Dobra, uwaga! Ciekawostka!
Move.
Dobra, wymutuję Ole, nie ma mutikowski.
Od,
Dawaj, co to będzie?
od, od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Audi będzie produkować wyłącznie samochody elektryczne.
Nie, no co?
Nie.
Niestety, ale to prawda.
Lu, jak to nie? E. No nie, no to dupy.
O chuj.
Gdzie jechać? <laughs> No dobra, to tędy,
Gdzie jechać?
Tu chyba.
tędy.
Nie wiem.
Nie wiem. Gdzieś jedziemy, gdzie? Nie wiem.
Okej.
Ola pojechała da, za daleko.
O kurde.
A nie wiem.
Kto walnie?
Gdzie jest?
Dostaje pięć złotych.
<laughs> To walnął.
Walnąłem. Nie wziąłem punktu.
Dobra, nie było. Nie było.
Yo!
Nie walnąłem.
Wow! Wow!
Cóż za mapa.
Mazu! No.
<laughs>
Tak.
Jakie wdupłem.
Co by to? Oho, wall riding?
Wall riding. Sliding.
Wall riding. Emeryt się dobrze trzyma, więc fajnie.
Też mamy Medusa.
A, będzie skok. Łucipany!
Uci, puci, puci,
Łucipany!
Hmm.
Ojoj!
Lecimy!
Ola przeleciała.
Ale traf!
<laughs> Wypadłam se.
Trafiłem, dobra.
Ja sobie wypadłam.
New sensation.
New sensation!
New sensation. Polecę.
Oj, chyba nie trafię.
No to cy.
Polecę, przeleciałem. Cześć.
Nara.
Elu. Znowu wall riding.
Oj, wypadłem.
A ja to przelecę? Nie.
Nie wiem.
Nie, nie przelecę.
Ja
Dobra, jest git.
Chcesz to
przeleciałem, kurde.
Ja, ja pierdolę.
przeleć, nie chcesz to nie, no.
Siu. Fajnie, w takim starym stylu.
Teraz nie zobaczę, no sobie.
W starym stylu.
Fajnie.
Robi wrażenie, oj.
Gdzie?
O.
Aha, i teraz tu, tak? A. Disorientation. Yy.
Jezu, ja myślałam, że przede mną jest Janowski, a nie Mazu.
Desorientation.
O! A ty. O, o, nie tutaj.
Desorientation. Nie, nie.
Prawo później. A, bo tutaj wyskocznia.
O nie, a zjebany jest ten wallride.
Nie, no co ty. Jaki masz au- A, masz Devastate'a, to może tak się nie trzyma.
No on się... Oj, panie, nie tutaj. Poszedłem twoją stroną.
No, no właśnie mówiłem, że prawo, nie?
O kurde.
No co jest?
No to.
Nic.
Cyk! Lotnisko.
Powiem szczerze, myślałem, że będziemy czymś latać. Jak już mówiłem, Big Fly.
No to latamy autami, nie?
<laughs> To rzeczywiście Big.
No no!
No, wysoko i w ogóle, big no.
No biknął co?
O, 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 jedź to. Przyjechałem. Gdzie tu jechać? Ale że jak?
A ja tą mapę chyba widziałem na YouTubie.
Ej, no co jest?
Tu chyba.
Hogaty nagrywał.
Może być?
Chwila.
A?
Chcę sprawdzić.
Nie. Tutaj, cyk.
Nie, bo kojarzę mapę.
Meta! I normalnie czekam, normalnie.
Nie.
Nie wierzę mety, czekam. Chociaż jestem pierwszy, ale czekaj, poczekam. Rekompensata za, za tamto, kurwa, o.
No kuźwa! Ja tak tylko zjebany kurwa nie mogę przyjechać.
Let's go.
No tym samochodem może być problem.
Wow! Dobra.
Let's go.
Nie mogę dzisiaj.
Uwaga! Ciekawostkę mam.
<laughs> Dobrze. Jest beka.
Chwilę poczekam.
Bluewe.
Tak? <laughs> Łełe.
Kurwa, bluewe.
Banany Bluelle!
Maria.
Dobra, dawaj, Ola, mów. Let's go.
Dobra. Pracownicy Netflixa otrzymują nieograniczoną liczbę dni urlopu oraz bezpłatną
Jestem, patrz! Jestem, wróciłem!
oraz bezpłatną subskrypcję Netflixa.
Łościu!
O, ale driftem
Co cię?
Ale kotupło.
Nie zmieściłem się, no.
O kurwa! Łełe!
Łełe. Bluewe.
Łełe!
Chyba ktoś z motorka spadł.
Ja tam poleciałem. Ale że, że Net, Netflixa tam ci pracownicy dostają bezpłatne, tak?
No.
Yy, oglądanie?
Co?
No tak bym chciała.
Spoko, no.
Kto by nie chciał?
Ja nie mam nawet czasu na oglądanie, więc...
Ale w sumie no...
Jadek, to by dobry pomysł.
Nie.
Mazu! Spadaj.
Tak? To był przypadek.
Ojoj.
<laughs> To też.
A to już się sama wywaliłam.
No nie wiem, ale to jest przypadek.
Dobra.
Wii! Ajaj. Dobra.
Elo.
Elo.
Ilu?
Nara.
Wow!
Elo.
Siu, a tutaj!
No.
Siema.
Ola, nie twój pęd.
Oj, oj.
Siu.
Mm.
Siu. Siu.
No kurde, po ściance.
O.
Napędzi. O kurde.
Ale pruje za mną.
Fajnie, trzeba. O.
Ba, cyk, jak mi wziął.
Oj.
Nie, no!
O.
Cześć.
No i teraz walka o drugie miejsce, panowie.
Oj. Jest. A tu.
O, pojechał.
Fuck.
Ui.
Wow!
No to lipa.
Ui. Gdzie? Halo, to meta, halo.
Dobra.
Trafiłem. Kto będzie? Kto, pier kto ten będzie?
Nie.
Chyba ja.
Zobaczymy. Ja drugi.
Ojej.
Ja drugi, jest!